Witam w Czarnym Borze. Miejsce na szlaku Bożego Miłosierdzia. Swój ślad pozostawił tu błogosławiony ksiądz Michał Sopoćko, siostra Urszula Leduchowska. Urszulanki zainicjowały tu budowę kościoła w 1936. Plany jednak przerwała wojna. Szczegóły za chwilę. Zapraszamy do środka. Jest ze mną rektor kościoła, ksiądz Eliasz Anatol Markowski. Budowa kościoła, w którym jesteśmy, przeciągnęła się w czasie. Był tu szpital, sierociniec i dopiero w 2016 roku, w roku Miłosierdzia, kościół doczekał się swojej uroczystej konsekracji. To znak, że wszystko dzieje się w swoim czasie. Pytanie, co w tym wirze wydarzeń historycznych księdza szczególnie urzeka w planie duchowym? Mówiąc o tych postaciach, które tutaj posługiwały, były, przebywały, jak również o samym miejscu, o opatrzności.
W sumie dla mnie to, iż Kościół tak długo był budowany, mówmy, nie tyle, że był budowany, ale czekał na konsekrację i w ogóle czekał na odbudowę, bo jeszcze nie wybudowany, on już był zamknięty i przerobiony od razu na sierociniec, potem na szpital, potem ucierpiał od pożaru. W tym wszystkim mnie widzi się taka droga kultu Miłosierdzia Bożego. Bo przecież kult Miłosierdzia Bożego musiał również bardzo długo przeczekać, aż został oficjalnie uznany i promulgowany w całym Kościele. Także z Kościołem w Czarnym Borze stało się coś podobnego.
Pełniąc posługę w tak niezwykłym miejscu, na pewno ksiądz jako duszpasterz ma też swoje cele i zadania w tym wymiarze szerzenia kultu Bożego Miłosierdzia.
Tak, oczywiście Czarny Bór na tej drodze szerzenia kultu Miłosierdzia Bożego tutaj na Litwie i nie tylko, ma znaleźć swoje miejsce i to bardzo ważne miejsce. Ja mam nadzieję, że w ten szlak Miłosierdzia Bożego Czarny Bór włączy się i będzie bardziej znany. I tutaj do Czarnego Boru ludzie będą przyjeżdżali zaczerpnąć tego, czego nareszcie zaczerpnął błogosławiony ksiądz Michał. Bo o Czarnym Borze ksiądz Michał mówił, że on odbył tutaj największe i najważniejsze rekolekcje swojego życia. Bo te rekolekcje trwały aż nawet 2 lata.
Dziękuję za rozmowę, a za chwilę o współpracy Kościoła, wspólnoty i starostwa.
Jest ze mną pani Renata Czerniak, to administrator domu parafialnego, członek wspólnoty, pracownik starostwa. Kościół, starostwo, wspólnota. Da się pogodzić wspólne idee, wspólne misje. Jakie one są, jakie cele przyświecają wam?
Tak, właśnie, że te trzy organizacje, powiemy tak, że wszystko to między sobą musi być ciągle połączone. I ta praca gminy musi działać dla wspólnoty gmina, a wspólnota razem z Kościołem wszystko to odbierać i również brać w tym wszystkim pilny udział. We wszystkich świętach, we wszystkich organizowanych naszych takich pobytach wspólnych i świątecznych, i codziennych.
Można powiedzieć, że wspólnota i parafia wszyscy wspólnie dbacie o piękną atmosferę świąt, czego doskonałym symbolem jest piękna, ustawiona szopka na placu przykościelnym. Na pewno są też swoje tradycje w ciągu roku liturgicznego.
Tak, właśnie. Mamy w tym roku chyba jedną w takim rejonie wileńskim szopkę, którym pomysłodawcą był ksiądz Eliasz, a już realizacją i ustawieniem tej szopki to zatroszczył się nasz starosta Tadeusz Szkielaniec. Bardzo zawdzięczamy. I właśnie taka szopka bardzo tu zgromadza wszystką wspólnotę. Wiele widzimy i samotnych ludzi, którzy tu modlą się przy tej szopce, i dzieci również, i zdjęcia robione są. No bardzo cieszymy się z tego pomysłu i z tej realizacji pomysłu.
Zaciekawiło mnie też to, że w okresie świątecznym szczególną uwagę zwracacie na ludzi samotnych i na seniorów. Wchodząc do nich do domu, przynosząc radosną wieść i przynosząc też cząstkę świąt do właśnie tej ich wspólnoty.
Tak, wiele lat rzędu już organizujemy takie świąteczne paczki, które nosimy osobiście dla tych ludzi samotnych. I tak wchodząc z tą paczką, wnosimy taką iskierkę tych świąt, świąt oczekiwania, Bożego Narodzenia, wszystko. I ludzie naprawdę już nas czekają i z taką otwartą duszą i cieszą się z tym wszystkim i również mogą podzielić się i tą piękną choinkę i wszystko, i że to jakieś prezenty otrzymują. Może to i drobiazg, ale to jest bardzo mile.
Wspólnota, wierni modlą się i pracują na chwałę Bożą. Dziękujemy za ten piękny, budujący przykład, za wasze świadectwo i na koniec naszego programu zapraszamy na refleksję nad Słowem Bożym.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam i bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich telewidzów w nowym roku. W drugą niedzielę zwykłą słyszymy Ewangelię, którą Jezus Chrystus Pan rozpoczyna swoją publiczną działalność, czyniąc znak na weselu w Kanie Galilejskiej. Do tematu wesela w Ewangeliach wracamy bardzo często. Tam na weselu w Kanie Galilejskiej Jezus Chrystus Pan przemienia wodę w wino. Na weselu w Kanie Galilejskiej Jezus Chrystus Pan mówi o tym, że został wyrzucony na zewnątrz człowiek, który nie miał szaty weselnej. Jezus Chrystus Pan również opowiada o nieroztropnych pannach, które nie zostały wpuszczone na ucztę weselną. Dlaczego tak często jest wspominane wesele? A właśnie dlatego, że wesele jest nowym początkiem. Bracia i siostry, każdy człowiek narodzony na tej ziemi ma możliwość wszystko rozpocząć od nowa. To wszystko od nowa człowiek rozpoczyna w Jezusie Chrystusie. Nieważne, czy ten człowiek był grzesznym, czy nie, na ile on był grzesznym. W Jezusie Chrystusie wszystko się rozpoczyna od nowa. Proszę zwrócić uwagę, że ta odnowa musi dokonywać się w naszej codzienności, bo dlatego, aby objawić swoją chwałę, Jezus Chrystus Pan nie wybrał coś, co bardzo dalekie od ludzi, ale na odwrót, co jest bardzo bliskie dla ludzi, bo na weselu to, co jest bardzo ludzkie, Jezus Chrystus objawił swoją chwałę. Niech Jezus Chrystus Pan tego cudu przemiany wody w wino, niech cudu przemiany w miłość wszystkiego, czym my żyjemy na tej ziemi, dokonuje każdego dnia. Tego z całego serca na ten rozpoczęty nowy rok Pański od Jego narodzenia Wam życzę i na to z całego serca Was wszystkich błogosławię. Każdego dnia, każdej chwili niech w Waszym życiu dokonuje się cud takiej wielkiej przemiany, jaką poznaliśmy na weselu w Kanie Galilejskiej.